Słowa Pana Jezusa. Świętość jest w codzienności, w znoszeniu tego, co małe i niepozorne, w dziękowaniu za to, co nudne i męczące, w znoszeniu ludzi, ich pędu ku dominowaniu, ich gadatliwości, ich małostkowości, ich nieopanowania. Rozwijaj w sobie cechy przeciwne i moją miłość dla nich, cierpliwość i współczucie. Patrz na wszystko z punktu widzenia potrzeby dla mojego królestwa, a nie od strony własnego upodobania. Na każdą swoją myśl, słowo, czynność patrz moimi oczyma, czy są przydatne dla budowania mojego królestwa w sercach ludzi i w Twoim sercu. Największą ofiarą jest uczciwe i dobre wypełnianie codziennych obowiązków, uczynność i miłość w każdych okolicznościach.